W nowym update'cie z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie musimy przygotować ucztę dla naszych gości z okazji Święta Dziękczynienia. Dam Ci kilka protipów, które pomogą Ci bez problemu ukończyć ten event i zdobyć wszystkie nagrody. Protip pierwszy, ulepszcie jak najszybciej ognisko na czwarty poziom, ponieważ do ostatniego questa potrzebujecie pokonać mamuta z zimowego albo lawowego biomu, ponieważ potrzebujecie dwóch ribsów do przygotowania ostatniego dania. Jak gracie ze znajomymi, podzielcie się, że jedna osoba rozszerza ognisko, druga łowi, ponieważ potrzebujecie swordfisha, a trzecia ogarnia farmy i zbiera drewno. Najcięższymi rzeczami do znalezienia w tym evencie jest ciasto, więc od razu jak rozszerzycie ognisko na czwarty poziom, niech ktoś szuka ciasta. Na szczęście potrzebujecie tylko jedno ciasto. W najnowszym filmie pokazuję, jak przeszedłem nowy event, także link masz na dole, zostaw łapeczkę w górę i suba i zobacz, jak łatwo przejść ten event.